Siemaneczko, oto sobota i dziś 14 odcinek z serii TOPOWO. Miejskie auta, lecimy! Hyundai i10 to już trzecia generacja małego modelu koncertu Hyundai. i10 nowy model wyróżnia się ciekawie zaprojektowanym grillem oraz wbudowanymi w niego reflektorami z diodami świateł dziennych LED. Z tyłu mamy dwa małe klosze lamp. Mierzy 3670 mm długości, 1680 mm szerokości, a rozstaw osi wynosi 2425 mm. Do wyboru są dwa silniki benzynowe 1.0 R3 67 koni mechanicznych i 1.2 R4 84 konie mechaniczne. Renault Zoe to już druga generacja małego miejskiego autka marki Renault. Auto można odróżnić od poprzednika nowym przodem, zderzakami, reflektorami w pełni diodowymi i maska. Z tyłu zmieniono lampy. Nowe Zoe otrzymało akumulatory o pojemności 52 kWh. Zasięg wzrósł z 300 km do 387 km. Nowe Zoe otrzymało 135-konny silnik, przyspiesza do setki w 10 sekund. Skoda i Citigo iV. Skoda w czerwcu przedstawiła swój w pełni elektryczny wariant Skody Citigo. Różni się zamkniętą atrapą chłodnicy, w pełni LEDowymi światłami oraz przeprojektowanym zderzakiem. Są również nowe felgi. E-Citigo iV posiada zasięg, który wynosi 265 km na godzinę w cyklu WLTP. Ładowanie baterii do 80% jest możliwe przy pomocy szybkiej ładowarki o mocy 40 kW. Trwa do godziny. Honda e to pierwsze elektryczne auto Hondy opracowane na dawnym modelu z lat 70. i 80. Wyróżnia się krystalicznym detalem z wbudowanymi LEDowymi okrągłymi światłami oraz zaokrąglonymi reflektorami. Honda e otrzymała elektryczną jednostkę o mocy 150 koni mechanicznych i 300 Nm momentu obrotowego. Ma również akumulatory o pojemności 35,5 kWh. Ma zapewnić około 200 km zasięgu. Dzięki za oglądanie. Jak zauważyliście, trzy auta z czterech są elektryczne. Planuję zrobić film, dlaczego świat potrzebuje elektrycznych aut i czy to potrzebne. Premiera już 1 października, do jutra, hej!